Kolejnym elementem, który może pomóc Ci poradzić sobie z prokrastynacją, jest metapoznanie. Metapoznanie polega na świadomości własnych procesów poznawczych. Świadomość ta pozwala Ci je monitorować i kontrolować. Takie podejście pozwala konfrontować własne przekonania z tym, jak sprawy mają się w rzeczywistości. Działa to tak jak w przypadku terapii poznawczo-behawioralnej, w której pacjent jest badaczem własnego umysłu, a terapeuta promotorem jego pracy. Twoim najwierniejszym przyjacielem w tej podróży będzie dziennik. Bardzo ważne jest to, abyś przelewał swoje myśli i obserwacje na papier. Są one ulotne i jeżeli nie nadasz im kształtu, zapomnisz o nich i pozbawisz je znaczenia. Dasz im uciec z obszaru świadomości. Stawiaj sobie pytania i konfrontuj się z własnymi przekonaniami. Spójrz na siebie z innej perspektywy. Jakie są korzenie twojej prokrastynacji? Jaką masz motywację, by odkładać na później? Dlaczego stresujesz się zadaniem? Jakie emocje odczuwasz? Czego doświadczasz? Wypisz swoje lęki. Czy są one racjonalne? Jak wyglądają, gdy patrzysz na nie z boku? Co czujesz, gdy odkładasz na później? Jakie są twoje przemyślenia i wnioski na temat popełnionych błędów? A teraz przejdź do ofensywy. Przechyl szalę z motywacji do unikania, czyli lęku przed porażką, na motywację do podejścia, czyli orientację na sukces. Taka motywacja ma prawo działać tylko wtedy, gdy jest obecna w świadomości. Musisz o niej myśleć w trakcie pracy. Przywołać ją. Dlaczego chcesz zrobić daną rzecz? Co zyskasz, podejmując się tego zadania? Jaka jest twoja misja i w jaki sposób cię to do niej przybliży? Dlaczego warto? Nie zapominaj, że warto to zapisać, ucieleśnić swoje idee.